Cześć, to ja, Rosalie Roblox i dzisiaj pokażę wam, jak ym, trochę odnowiłam spanielkę. No i zaczynamy. Tak, więc to jest ta spanielka. Ona ma... Kurde, halo. Y, ona ma tutaj brokaciki na nóżkach i ma na nosku, ma tutaj na włoskach. Nie wiem, czy to widać w kamerze, y, ale widać, że się trochę świeci. Tak, więc piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, bo mi się podoba w ogóle, ona jest ładna. Mi się tak podoba, że ładnie wygląda. Tu ma brokat, kurde, ona mi cały czas spada, nie, kolczyki odpadł. Ogólnie wtedy powiem wam, jak ją zrobiłam, jak mi się już ten brokat jej zmarzy. Wtedy wam nagram na YouTube, jak to zrobiłam, jaki brokat użyłam i tak dalej. No więc tak. Więc piszcie, czy wam się podoba ten spanielek i... O, wiedziałam, że on spadnie. No i mm, poczekajcie, bo ja muszę ostrość na nim złapać. Chyba. Yy, no, więc nie wiem, czy widzicie na łóżkach, ale jej uszy się trochę świecą. No, trochę widać. O, widać. O, i na łapkach też ma brokat. Tu widzicie, masz brokat. O nie, zaraz mi coś spadnie z tej góry. E, więc tak. To wygląda tak. Tu się świeci. Tu na górze też tu ma zrobiony brokatem, żeby to ładniej wyglądało. No i tak. Tutaj też mam brokat. No i na nosku też mam brokat. Tylko stój, kobieto. No. Na nosku też ma brokat. Yy... Nie wiem, czy to widać. Przepraszam za moją ostrość, ale nie chcę mi złapać ostrość. Więc tak. To jest ten pet shop i spytaj, yy, wpiszcie w komentarzach, czy mamy jeszcze ten ogonek mu pomalować. I zrobię demona. W sumie już trochę zrobiłam. Mi się nie nagrało ten odcinek. Ale cóż, to zaraz nagram odcinek. No i ten pet shop tak piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie. No bo mi się nawet podoba, ładnie wygląda. No i tak, to wtedy na dzisiaj nagram jeszcze dzisiaj ten, ten odcinek, jak przemalowałam takiego mm, pieska z G cztery albo z G cztery, coś tam, co mu się odrywa główka. No i dobrze, no to kończymy na odcinek i przepraszam, że jakieś szumy w tle, jak było coś słychać, ale no po prostu przepraszam. Więc piszcie w komentarzach, czy się wam podoba ten, ten spanielek.
Boże, jaki spanielek. Dobra, nieważne. Nie wiem, czy to jest spanielek, bo już zapomniałam. No po prostu, czy wam się podoba ten piesek. Ma magnesik. Więc jest oryginalny. Y, No to wtedy papatki. Widzimy się jeszcze dzisiaj, bo nagram przecież, jak tego pieska przema- jak już przemalowałam go.